Hej, cześć, siemaneczko, ludziska, z tej strony ja Gabe i witam was w drugim odcinku z Killing Floora. Dzisiaj jest ze mną Renko po raz kolejny.
Dzień dobry, po raz kolejny.
No i dzisiaj nie będzie już echa, przynajmniej w grze. Bo kurde, ja muszę mieć szybko ustawienia, opcje. Gdzie są opcje, ustawienia? Dźwięk! Dźwięk efektów.
Ej, kolego!
Umarłem.
Nie!
No dobra, no to zdążyłem. I ogólnie cię nie powinniśmy aż tak bardzo lamić.
Bo sobie pograliśmy przed chwilą.
No. I powinno być nawet, nawet dobrze. Będzie dobrze.
Trzeba być dobrej myśli.
Pamiętaj, będzie dobrze. Ej, ja już mam mało amunicji, ale co tam.
No, ja mam jeszcze 3 magazynki.
No ja tak samo, no już dwa. Ale my tą falę bez problemu zrobimy tutaj.
No, już się kończy.
Łatwa ta fala, strasznie ta pierwsza.
No właśnie, pierwsza.
Nasz rekord to jest trzecia ta fala. Jeszcze ani raz nie doszliśmy do czwartej. Dobra, szybko bierzemy nóż.
No wiem. Bo tutaj się biega szybciej z nożem, więc taka sytuacja.
Nauka CS-a.
Tak. Też sobie muszę ściszyć grę, bo jest strasznie głośna.
No, ale a jeszcze tylko nagrywam i wtedy by ciebie mi strasznie zakłócało. Dobra. Ja sobie chyba kupię karabin dźwigniowy.
No to jest dobra rzecz.
Bo na nic innego nie mam kas. Aha, wymaga 4 bloków. To znaczy waga.
No masz tam wagę w dolnym lewym rogu, masz, ja mam teraz 9 na 15.
Aha, rozumiem. Kusza jest za 800.
Wiem.
Czemu nie nazbierałem na kuszę? Dobra, kupujemy karabin. Karabin. Dobra. Uzupełniamy amunicję i kupujemy Kevlara. Dobra, nie mam na Kevlara, więc już jest GG.
Ja też nie mam Kevlara, ale damy radę.
No, wcale dzięki Kevlarowi nie wygrywaliśmy zawsze drugiej gry.
Spokojnie, mam Magnuma, ja to wykieruję. Ta muzyka jest zarąbista w tej grze.
No. Uważaj, plecy, boss!
O Jezu!
Jezus!
Już nie.
Ta gra jest chora.
Pomóż mi.
Jak ja przeładowuję. Jak mnie stary grupka goni.
Po prostu idę cały czas do tyłu i mnie goni co... Już nie.
Aha, więc...
Już mnie nie goni.
No to ja muszę zabić 440... Boże, 442 zombie. No to nice. I GG easy. Co to dla mnie? Lol, dobra, to pograne. Godzinę będzie przeładowywał.
Ale poszło dobrze.
No, coraz lepiej. Dobra, to widzimy się na następnej arence. No to dobra, jesteśmy na kolejnej arence, na tej co graliśmy w ostatnim odcinku, bodajże.
Dobra.
Ej, chodź może tutaj.
Tak.
A nieważne.
Tylko mam dwa pistolety.
No to nice, nie? Tak zacząć.
Jak Max Payne.
Ej, chodź tutaj do mnie.
Gdzie ty jest?
No tu.
Na górze?
No. Chodź szybko, bo tu jest stary, muszę coś pokazać.
No jeb.
On jest piękny.
No, nie, on jest idealny.
Ej, wow! Wow!
Dobra, Max Payne style. Bullet time.
O, mam znowu siekierę.
No tak, gratulacje. O Jezu, jak mnie otoczyli ze wszystkich stron. Ale jeszcze żyję.
A mnie goni tylko jeden. No to grubo.
No ja już przeżyłem. Nie, co? Serio?
Jakim cudem tu umarłeś?
Bo mnie otoczyli wszyscy i mi rozpruwacz zadźgał. Wiesz, że ich obok mnie było?
No nikogo nie było.
No obok ciebie tu jest czwarte, bo oni się na mnie skupili.
No już tam idzie cała grupka.
Ja zabiłem prawie całą grupkę. Dawaj, dasz radę.
No to ładnie.
Dasz radę, dasz radę, dawaj.
Dobra.
Nice.
Gdzie jest tata? Dobra, szybko.
Na dole.
Ej, lol, ja nie mam... O, dobra, mam nóż. Szybko, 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 szybko. Mój kevlar!
Dobra, Kevlar. Nie, Kevlara to może być.
Ty zdążyłeś już?
No już by się zrespiłem przed tym wszystkim.
Aha.
No i fajnie. Tylko Kevlar kupiłem i koniec.
A ja mam piękną broń. Nie kupiłem kevlara, ale za to kupiłem tą broń.
Ten dźwignią jest piękny. A nie, o.
O, Daryl. Daryl, Boże.
Teraz takie pytanie w ogóle ten. Czy to się dobrze z tego strzela?
To ma do dupy co... Jezu, jaki to ma celownik!
Nic ja gadam. Bo...
Taki trochę śmiechowaty ma celownik. Gdzie idziemy się schować?
Nie wiem, na górę może.
Kolego.
Możemy być na górze obok tego.
Ile mam? 20 strzałów. Nice.
Możemy być obok tego przystojnego pana na obrazku.
Okej.
On nas obroni. I stamtąd przyjdą chyba. Albo z dołu.
Ej, czekaj, weź stań przy tym szybko obrazku. Zrobię szybko screenshota. Okej, mamy miniaturkę. Cudowna miniaturka.
Idealna. Czekaj, będę teraz grał jak Max Payne, czekaj.
Powiem ci, że tej broni się strasznie trudno celuje, ale strasznie dobrze, strasznie można łatwo headshoty. No, jeden strzał i dwa heady. MLG mam. Man. A wiesz, jakie te strzały są strasznie silne? Pa, i, no, na hita mam każdego.
Wiem. Kolego, bełty.
Kolego! Panie kolego!
No, umrę, albo nie.
Oluju! Umarłem.
No way. Za chwilę nie przeżyję na tej fali.
Ja jestem na serio w tą grę coraz lepsi.
No to tak, jesteśmy już na trzeciej mapce. O, to jest ta mapa, to jest moja pierwsza, na której grałem.
Boże, jak to się buja!
To jest fajne, ale to jest pierwsza, na której grałem. I tu doszliśmy do 11 rundy.
Jak do 11, jak są tylko 4?
Bo to jest bujny tryb.
Aha. Są inne tryby?
No chyba tak, skoro było 11 rund.
To czemu my gramy cały czas ten sam?
No właśnie nie wiem. On był mało popularny tamten. To było takie coś jak... To było takie jak Black Ops 2 Zombies.
Aha.
Dobra, ja patrzę na zewnątrz, a ty patrz tam, czy od środka nie idą.
No. Właśnie zabijam od środka.
No właśnie... Widzę.
No ej, no co? No. Ja ich tu mam bardziej. Aha, bo ty jesteś gdzie indziej niż ja.
Oni mi tutaj biją mnie od środka, ale cóż. Oni tutaj biją, patrz, o.
Ała, nie bijcie mnie tak.
Jak byłaby jeszcze jedna osoba, to już by było idealnie.
No.
Wszystkie wejścia byłyby zapełnione. Tak to trochę lipka.
No musiałem uciec. Bo mnie zagwiździli. Co? Ja nie wiem jak to się mówi.
Zagwiździli, no nie.
<laughs> O Boże. Którędy by tu? Ja tu sobie szukam gdzieś broni, powiem ci, że ta mapa jest ogromna.
Ty, ostatni ząbek został.
No zabiłem go, ale powiem ci, że ta mapa jest ogromna. Ja mam 90 metrów do handlarza. Ja.
O chłopie, ja mam 30.
Ej, daj, potem po prostu cały czas biegamy po tej mapie, bo tu nie da się, tu nie mogą nas zagwiżdżeć.
No, nie opłaca się.
Zagwiżdżeć.
Jak widzisz, jest nie mogą, co?
<laughs> Czy dmuchniesz mój gwizdek, baby?
Karabin dźwigniowy od razu.
Ale...
Najlepsza broń świata.
Get move on. Już nas wywala. Gdzie jest ta handlarka?
No tam.
No dzień dobry. Ja bym od pani chciał tutaj to.
No jo.
Aha, kupiłem dwa pistolety.
No fajnie.
No genialnie. Chyba. Tak? Dwa? Nie. No nie, no to jednak dobrze. Gdzie ty jesteś?
Ja sobie dźgam laptopy, nie bój się.
Ej, zaraz biegniemy, po prostu cały czas biegniemy, nie? Nie zatrzymujemy się, dawaj.
Run boy, run.
No daj, chodź!
No to gdzie? A tutaj, dobra.
Cały czas się nie zatrzymujemy, po prostu idziemy.
Nie wiem, czemu czuję się jak pierwsza misja w Call of Duty Modern Warfare.
Oluju! No bo ta mapa jest strasznie podobna. Oluju, oni są niewidzialne!
Ja tam je widzę.
No dawaj, uciekamy, no mówiliśmy, że się nie zatrzymujemy.
Ja nie mogę! Ja nie mogę, oni mnie zblokowali. Fuck. Oni mnie... Zagwiździli mnie!
<laughs>
Wszyscy!
Oluju! Dam radę! Jezus!
Wierzę w ciebie! Jezu.
Ja będę uciekał. A...
No widzę już. Uciekłeś.
Umierać! Co ja nie ugram?
Może tak być.
Co? Fajnie, że mi wierzysz, kolego.
No nie ma za co, stary.
Czas przeładować broń. Nieważne. Uuuu, nyga.
Przydałyby się wybuchające beczki. O, ktoś wbił.
To szkoda, że to jest ostatnia mapa w tym odcinku.
A czemu jeszcze dała jedną?
Dobra.
Na następny się tak postaramy, że ugramy ją, zobaczysz.
No chyba drugą rundę, bo pierwszą to nam idzie bez problemu. Ja stary jeszcze to ugram, ja ci to mówię.
No. Nora, teraz w ciebie wierzę.
Moja technika jest genialna.
No i teraz płoniesz, no to trochę słabo. O, kolejny dołączył.
No i zaś będą takie rumuńskie lagi.
Mogą być.
Pa! Wybuchaj! Czemu to nie wybuchło? Coś czuję, że umieram.
No, może tak być.
Nie! Ale trochę ich poobijałem, mam najwięcej killi. O.
To...
To widzimy się na kolejnej arenie. I jest nas już pięciu. To witamy, jesteśmy na ostatniej arenie, kolegi, widzicie, on tam stoi, ale go nie ma, ogólnie.
No, bo jakoś tak wyszło, wiesz.
No bo wiecie, no, hemoglobina, taka sytuacja i ogólnie.
No nie, no cóż.
No nie powiem, no super.
Kolegi wyrzuciło, cóż.
U mnie dalej jest, <laughs> zabili cię.
Ale mnie nie ma.
Renko umarł. <laughs>
Dlaczego ja?
Takie jest życie.
Why me?
Ogólnie jak jest więcej osób, trzeba więcej zabić po zombie, czy jest jeszcze tak naprawdę trudniej.
Why me?
W ogóle widziałeś, że teraz muszę te świąteczne karty kolekcjonerskie?
Tak?
No, już za te głosy dostajesz.
Serwer jest pełen, nie wejdziesz.
Wiem, że nie wejdę.
A, czasami Marena nagrywam bez ciebie.
No tak.
No cóż, będziesz na następnym odcinku znowu.
No, to ja będę duchowo z tobą.
Ble. Mózgi mi na mnie wypada. LOL, żyją tylko 3 osoby. Na pierwszej fali już tyle osób poumierało. Ała. Opluł mnie dziad.
Umarłeś? Ale nie miły dziad.
Nie mam naboi. A walczę z plującym. Fuck, został jeden zombie, no zabijcie kogoś!
Jeszcze przegracie.
No nie powiem. Fajna gra. O, wiem, jak to mi się granat rzuca.
I tak jest.
Na G.
No tak.
No to czemu ani razu nie rzuciłeś?
Tak jest. Rzucałem.
No, codziennie.
No codziennie tak sobie po prostu pochodzę i rzucam sobie granat też?
A już możesz wbić na serwer. Wbijaj na serwer 4 na 6.
Nie zdążę.
No wejdź na następnej fali, bo nikt jeszcze nie zabił, są jeszcze jeden.
Ale ja nie chcę.
Ale czemu?
No dobra jest.
No szybciej, bo specjalnie zabijam ostatniego zombiego.
No.
Bo on... Ale oni go szukają szybciej, no i zabili go.
Wuaneczan.
Masz minutę, masz minutę.
No i to... Mam minutę?
Masz minutę.
Mam minutę, no dobra.
Marcin Prokop, masz minutę.
No czekaj, no to jak Prokop mi każe, no to dasz.
Kocie, idź mi stąd, bo nagrywam. Kocie, no nie wolno tak na nagrywaniu, no.
Zły kot.
Bad cat, bad cat. What you gonna do?
No bad cat come for you. No gdzie?
No wbijaj!
No próbuję, nie mogę cię znaleźć!
Wbijaj!
Nie mogę tak włączyć normalnie, no weź.
Nie to nie wbić po prostu na ten serwer.
Co?
Boże! Boże, czy ty to widzisz?
Ty mi coś tutaj ściemniasz.
Czy ja ci nic nie insynuuję?
West London, czy już zaraz? To nie jest to, to nie jest M.M., nie?
To mapa. To nie jest żaden Eminem. Nie, to jest Firenap Vanilla Servers.
M.M. Pan!
Tak już się zaczęła następna fala. A nas jest ilu? Pięciu. Pięciu na 130 zombie. GG easy!
No nie, spokojnie.
To poczekam, może się załadują łaskawie wszystkie serwy.
No na pewno zależy jeszcze na odcinek, na pewno.
Na pewno, ja to czuję.
A to my na luzie tą falę wygramy. Na luziku.
Teraz od razu przegrali wszyscy naraz.
Na razie żyją wszyscy. Boże, jaka ten bullop ma straszny odrzut. Giń, zombie bossie. Dobra, zostało już 4 osoby z 62 zombie. Ostatni magazynek w pulopie. Nie jest dobrze. Nie będzie dobrze!
Wiedz, że coś się dzieje, kiedy masz tylko jeden magazynek w bulopie.
Dokładnie.
Szukam tego serwera, jakoś go znaleźć nie mogę. No słuchaj, coś go nie ma!
Ej, no nie mów.
Nie no,
Bo zostały 3 osoby i 40 zombie, my to możemy jeszcze ugrać.
Słuchaj, autentycznie go tu nie ma. W takim momencie i mnie wywalić musiało, no nie.
No jak my jeszcze wygrywamy drugiego tego.
W takim momencie.
No cóż, no.
Nie, ja się chyba pójdę zabić.
No autentycznie.
No, tylko to. Tylko to zostało. O! Znalazłem.
Dwie osoby zostały. 15 zombie.
Bo to jakby serwer jest pełny.
Nie jest, 4 osoby są.
Nie, jest 6 osób.
No i lolu, gramy drugą rundę. Z typem.
No fajnie, no nie no. W takim momencie. Musiało mnie wywalić.
Dobra, ostatni zombie. I fala wygrana. Ja mam 2400 kasy, o luju.
Ale to było easy. To było easy jak pieniążki. Co?
Nic nie mi.
No, no bywa, no. No tak czasami jest.
No nie no, po co żyć?
Tak w życiu bywa, że niektóre rzeczy nam nie idą.
Teraz to w ogóle mi się wyłączyło. Fajnie. Nie, ja mam dość.
I cię zabij.
No chyba tak zrobię, bo
You're off your... That one's too big for you, hun.
już nie ma nic do zrobienia.
Sell me something first. You're off your rocker. How do you think you're gonna carry that one?
I'm a bit drastic. Can you help me out?
You're no Frank Bruno. You can't carry that.
Give us some bloody money, will you?
Jak sprzedać broń?
Boomstick time.
Dobra. Sprzedałem.
Już wiesz.
Nie, nie zdążyłem! Ja sprzedałem bulopa, nie zdążyłem nic kupić!
Wiesz co, możesz przegrać.
No, 122 zombie. I same idą te z nożami.
Wiesz co, masz szansę na przegraną ogólnie.
Ale mam za to tego. Granaty.
Nie no, na pewno wygrasz.
Kevlara.
Wygrasz, to widzę to już.
Ja wiem, że ty we mnie wierzysz. Wcale to nie lubisz złośliwie.
No nie, nie, nie. To gdzieś to tam.
<laughs> Ej, ja!
Ja.
Lol, jakiś gościu z piłą mechaniczną.
Przeciwnik czy...
To jest boss.
O!
Boss z piłą mechaniczną.
Co może być niemiło.
I on bierze pół HP skryta.
O, shit. Przegrali się tak bardzo.
No, no. Możemy to jeszcze wygrać.
Ach, jasne. Ale ja no, wierzę w siebie.
Jak wygrać grę, nie grać rękiem.
Dziennik.
Smutne, ale prawdziwe.
Taki smutek. Nie, to ja już w sumie weź. Koniec.
Zostały już tylko 3 osoby na 4.
Tyle.
Łapcie granata, a nie.
Dwie osoby, 59 zombie do zabicia. Ale tam, wygramy to, szczególnie, że nas przygwizdali nas.
To jest.
GG easy. GG easy, lemon squeezy.
Spoko, wygrać.
Ja w nas wierzę. Aha.
To jest jeszcze do ugrania.
A nie?
No mówię, jeszcze do ugrania.
Zostało 36 zombie, nie? A jestem sam.
Dasz radę.
Ja jestem chrześcijanem, ja dam radę. Jezus mi pomoże.
No. A ja.
To wszystko wina tego, że nie miałem karabinu.
Tak. Tak.
34 zombie. 31 zombie. Ja nie ugram. Nie mam amunicji? Chyba sobie ze mnie kpicie. Ej, wyłącz telefon. Super, mam jeden magazynek więcej. Jest! Bulop!
Grubo.
W kościele znalazłem bulopa.
No fajnie.
Nie wiem, tak w kościele znaleźć karabin.
Nie, to jest normalne.
Tu jeszcze nic nie wiesz o świecie. Jak znajdujesz... Jak nie wiesz o tym, że można w kościele znaleźć karabin.
Nie, ja wiedziałem, nie?
O, umarłem.
Ja to wiedziałem.
Ale zabiłem 90 zombie.
No to ładnie.
20 zombie zostało, nie wiesz. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek wam się może spodobał. Fajnie by było. Dobra, no to narka.
No. No, to.